Na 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 na. Budzik jak kula, wbija się w czaszkę. W chuj mi się nie chce, odjebie fraszkę. Budzik, budzik, ty pedale, mam na ciebie wyjebane. Koniec fraszki. Budzik napierdala, jebany alarm. Jestem jak zombie, co się odpierdala. Nie chcę się ruszać, czuję się trupem. Mam wyjebane, chuj wszystkim w dupę. Pierdolę co budził, miałem piękny sen, że tym wszystkim kurwom nie smakował tlen. Podusiło wszystkich jebanych idiotów, co nie dali żyć mi, szukając kłopotów. Pierdolone głupki, jebane ofermy, nie są nawet godni pić menela spermy, szkoda mojej ręki. Jebane ułomy, jak was nie robili, dziurawe kondomy. Lepiej mnie nie wkurwiać, panowie i panie, w chuj was wszystkich spalę. Mam wyjebane, obracam się ciągle w kręgu idiotów. Nie szukam zaczepki, nie szukam kłopotów. Staram się jak mogę, nie na skróty drogi. Poziom wyjebania mam bardzo wysoki. A już na głowie sto dwanaście. Halo, tutaj pogotowie. Od małego dziecka miałem wiele zalet, w tym największy talent. Mam wyjebane, wyjebane wszystko, wszystko wokoło jest pojebane. Co ja mam wyjebane? Wyjebane. Dzwoni telefon, kto czego chce. Chuj dzisiaj mnie to odrzucam kurwę. Na wyjebanie nie trzeba mieć planu, więc oznajmiam światu: mam wyjebane do kwadratu. Wiadomości syf, telewizor pierdoli. Wspaniały dzień, aż mnie w dupie boli. Od lat to samo, słyszę same brednie. Mam wyjebane, spalcie się w piekle. Mam wyjebane. Wyjebane mam. Wszystko wokoło jest pojebane. Wyjebane. Kolejka w sklepie, baba mnie gniecie. Kurwa się rozpycha, wyjebie kobiecie. Oddycham ciężko, cisnę ten gniew. Jeszcze chwila, moment, rozjebie sklep. Kurwie nie weszło mocno, jebać kurwy wszystkie. Strzelać zaraz zacznę, jak Breivik na wyspie. Patrzę na miasto, ulice szare. Każdy udaje, jest doskonale. Ciągle powtarzam, mam wyjebane. Mam wyjebane. Wszystko wkurwia mnie, każdy wkurwia mnie. Nie chce mi się nic, nic nie chce mi się. Mam wyjebane.
Wyjebane! Wszystko wokoło jest pojebane! Mam po całości wyjebane!
Wszystko wkurwia mnie.